Jeżeli już posłowie się wypowiedzieli, to ja pozwolę się zapytać. Karol Wenus, wiceprezes Stowarzyszenia Odpowiedzialna Transformacja Energetyczna. Mam kilka pytań. Oczywiście w, pewnie gdybyśmy szczegółowo przeanalizowali ten projekt, bardzo ciekawy, to tych pytań pojawiłoby się więcej. Natomiast to, co mnie interesuje i nas jako stowarzyszenie interesuje, to kwestia nielokalna, tak jak pan burmistrz powiedział, ale gdzieś ekstrapolowanie tego na kwestie krajowe. Czy są panowie w stanie odpowiedzieć na takie pytanie? Zanotowałem sobie, że pan burmistrz chyba powiedział, że zdekarbonizować system ciepłowniczy można w średnich miastach. Wydaje mi się, że takie sformułowanie padło. Proszę mi powiedzieć, o jakich miastach panowie mówicie, na podstawie jakich badań i czy można ten system ekstrapolować na szersze, na szerszą skalę, no bo mówimy o Sanoku, który, tak jak pan burmistrz mówił, ma trzydzieści cztery tysiące mieszkańców, a jako żywo w Polsce z energii cieplnej systemowej korzysta no, rzędy wielkości więcej. Jak to można ekstrapolować na szerszą skalę i czy były takie badania?
Szanowni Państwo, ja powiem na przykładzie Sanoka i dlaczego my podjęliśmy się tych wyzwań, tego, tego wyzwania. Oczywiście koszty życia, koszty życia i szukanie alternatywy do tego, aby obniżyć koszty życia w Sanoku, przede wszystkim na paliwach, cieple i energetyce, czyli to, co nas najbardziej uderzyło, bo tak jak już powiedziałem, na Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, jeżeli Państwo znacie inne miasto średnie, które płaci za jeden obiekt sześć i pół miliona za energię, to będę chciał się spotkać z takim dyrektorem O S I R-u albo, albo takim ośrodkiem. To są koszty, które wzrosły drastycznie. siedem lat temu byłem dyrektorem O S I R-u, koszty energii były osiemset tysięcy, milion dwieście, mój budżet wynosił pięć milionów dwieście. Dzisiaj budżet M O S I R-u po siedmiu latach wynosi siedemnaście i pół miliona. To jest ten skok, który musieliśmy przejść i Sanok musiał zabezpieczyć oczywiście środki na utrzymanie tej infrastruktury. I teraz tak, na przykładzie innych samorządów, bo bardzo dużo samorządów, szczególnie tych prezydentów, burmistrzów, których znam, przyjeżdżało do nas już po pierwszych tych działaniach, które podejmowaliśmy, gdzieś tam pojawiały się artykuły, to chcieli też pójść tą drogą szukania alternatyw. No i zaczęliśmy dyskutować na temat tego, co taki samorząd posiada. Czy posiada nieruchomości, jak, dlatego tą mapę też wyświetliłem, żebyście Państwo byli świadomi, że ta scentralizowana część miasta, gdzie mamy ten park nasz, ale wokół, można powiedzieć, bloki i ciepłownia Kiczury, jest bardzo blisko infrastruktury, którą my podłączamy i miejsca, gdzie tą energię możemy wytworzyć. Przykład Siemianowic Śląskich, pamiętam, jeden z prezydentów zadzwonił, mówił, że no pięćdziesiąt ponad tysięcy mieszkańców, ale dwadzieścia dziewięć kilometrów kwadratowych powierzchnia. Pytałem się, czy ma sto hektarów na przykład na farmy fotowoltaiczne. Już odpada, nie ma. To jest... W tym projekcie najważniejsze jest to, czy skąd my weźmiemy energię, czy ją wytworzymy w, w ramach własnych zasobów i ją zmagazynujemy i nie wrzucimy do sieci, bo to są te wszystkie opłaty, które my ponosimy. Jeżeli byśmy ten projekt chcieli bilansować. Takich miast może być dużo, tylko każdy musi w Polsce z samorządowców wziąć pod uwagę infrastrukturę, którą posiada, czy jest możliwość taka, że faktycznie ma spółkę, która odpowiada za dystrybucję ciepła, odpowiada za ujęcie wody, ma transport publiczny, na którym traci, a my to wszystko mamy w jednych rękach jako samorząd. I dlatego nam się to bilansowało. Obliczaliśmy koszty jako Sanok przez te dwa lata, zapotrzebowanie energetyczne, jednostki szkolne, które są podłączone do naszych, oczywiście naszej infrastruktury i ciepłowni na Kiczurach. Wiemy, jakie koszty ponosimy przez poprzez emisję dwutlenku węgla. To wszystko nam pokazywało, że tą pracę musimy przejść, aby stworzyć dokument, który będzie odzwierciedleniem tego. Dużo podmiotów chciało z nami już wcześniej dyskutować, ale wszyscy czekali na studium wykonalności. To studium wykonalności pokazało, że na zielono, można powiedzieć, ten Excel się świeci i widzimy możliwości realizacji tego projektu z dochodem dla miasta. Przede wszystkim to przekazuję cały czas mieszkańcom i chciałbym jeszcze mocniej uświadomić Radę Miasta, której nie mam, można powiedzieć, teraz na razie po swojej stronie, ale każdy kolejny dzień zbliża mnie do tego, że faktycznie kolejne kroki będą podejmowane w tej kwestii wspólnie. Także nie mamy określonej liczby tych samorządów. Według mnie rozmawialiśmy tutaj z przedstawicielami dużych miast, bo, bo i prezydenci dużych miast się do nas zgłosili, że chcieli na przykład swoją dzielnicę jakby zdekarbonizować, bo są takie możliwości. No ale to też jest związane z tym, gdzie my tą energię wytworzymy, bo dzisiaj, jeżeli będziemy tej, tą energię kupować, to nie jesteśmy w stanie wskazać, ile takich miast w Polsce jest. Także wyliczeń pewnie nie ma, ale my, każdy musi bazować dzisiaj na podstawie tego, co posiada. Najpierw musi zrobić analizę, jakie ma zapotrzebowanie energetyczne, a później gdzie tą energię faktycznie u siebie mógłby wytworzyć. Jak widzicie Państwo, ta granica na samym dole po lewej stronie Sanoka kończy się w takich miejscach, gdzie już mogłyby powstawać, jeżeli by ten wiatraki kolejne i tam tą energię moglibyśmy wiatrową faktycznie wrzucić do tego całego systemu. Ale to też jest podyktowane tym, że jeżeli Sanok poszerzy się o te miejscowości w kolejnych latach, pokazując, że będzie tańsze życie w Sanoku, no to wtedy będziemy mogli pójść troszeczkę dalej i takie dwa, trzy wiatraki dosyć duże do tego systemu wrzucić, co też nam obniży koszty.
I, i, i jeśli mógłbym, panie przewodniczący, doprecyzować, dlatego że moje pytanie i pewna wątpliwość, którą nabyłem w trakcie tej prezentacji, jest taka.
Proszę kontynuować.
Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie na skalę lokalną, tylko słyszę siedemset dwadzieścia sześć milionów, dwadzieścia hektarów farm fotowoltaicznych, trzydzieści cztery tysiące mieszkańców.
Nie, sto piętnaście.
sto piętnaście, no, trzy, no to i, <laughs> i tak, to jeszcze lepiej.
W strefie gospodarczej tej małej.
Mówimy o trzydziestu czterech tysiącach mieszkańców. Ja sobie to porównuję z kilkunastoma milionami Polaków ogrzewanych ciepłem systemowym. No i tak szybka matematyka wskazuje mi tutaj nawet nie dziesiątki, ale setki miliardów złotych, które by były potrzebne na taką transformację nie na skalę lokalną, tylko na skalę krajową. Stąd było moje pytanie, czy wasze rozwiązanie, panów rozwiązanie lokalne Sanoka można rozszerzać, ekstrapolować na skalę krajową, czy to jest rozwiązanie skrojone typowo pod problem lokalny? I takie było moje pytanie. Jeżeli, jeżeli panowie mogą odpowiedzieć, będę wdzięczny.
Naturalnie, no tak, to jest tak. Rozwiązanie jest skrojone na rynek lokalny ze względu na to, że punktem wyjścia dla tego projektu było zapotrzebowanie na ciepło, konkretnie Sanoka, jego infrastruktura ciepłownicza, jego źródła, które mają zostać zastąpione, jego lokalizacja, możliwość posadowienia czy to fotowoltaiki, czy źródeł na przykład wiatrowych, źródeł O Z E. Przez Sanok przepływa fantastyczna rzeka San ze swoim stopniem wodnym, na który również sobie ostrzyliśmy zęby. Niestety jest to teren Natura dwa tysiące, w związku z czym wara, dziękuję, do widzenia, nie możemy skorzystać z hydroenergetyki. Fantastycznie uzupełniającej profil zaopatrzenia w energię odnawialną, z czego korzystają kraje skandynawskie.
Mieliśmy okazję być z panem burmistrzem i z dziesiątkami innych samorządowców z całej Polski w ubiegłym roku w czerwcu, brać udział w takiej wizycie studyjnej w Danii, gdzie pokazywano, Dania również ma ciepłownictwo systemowe. W szeregu, w szeregu miast, na przykład w Kopenhadze, są dumni z tego, że od dziesięciu lat cena ciepła dla mieszkańców pozostaje na cały czas tym samym poziomie. Jest to możliwe dzięki temu, że tak jak w Sanoku produkowane to ciepło będzie w szeregu różnych instalacji, tak samo tam źródeł ciepła jest bardzo wiele. Duńczycy z transformacji energetycznej uczynili sobie taką misję dziejową i chcą być w pełni zieleni, zazielenić całą swoją gospodarkę, nie tylko energetykę znacznie wcześniej. I również oni doskonale wiedzą, że nie ma, nie ma uniwersalnych rozwiązań. Każde rozwiązanie wymaga specyficznych, dedykowanych. W na przykład Kalundborgu w Danii pokazywano nam miasto, które jest ogrzewane ciepłem odpadowym pochodzącym z lokalnej rafinerii. To jest zielone ciepło, ponieważ, ponieważ powstaje w procesach przemysłowych. No, moją wątpliwość dużą budzi to, czy ta rafineria będzie pracować w roku dwa tysiące pięćdziesiątym i dostarczać to ciepło, ale faktem jest, że oni tym ciepłem odpadowym na przykład tam się żywią. Naturalnym problemem większości polskich samorządów jest dostępność gruntów. Z drugiej strony klucze do tego wszystkiego również dzierżą samorządy, bo to one odpowiadają za politykę przestrzenną, to one będą kształtowały te plany zagospodarowania. W związku z tym, czy da się zdekarbonizować za pomocą takiego rozwiązania Warszawę z jej rynkiem ciepła? Absolutnie nie da się, ponieważ trzeba by zabudować źródłami odnawialnymi całe województwo mazowieckie i jeszcze pewnie trochę innych. Dlatego to jest rozwiązanie dla miast, które są w stanie korzystać z przyległości terenów, które tak jak w Sanoku nie stanowią istotnej wartości ekonomicznej, również ze względu na brak dużych ograniczeń, jeżeli chodzi o środowisko naturalne. No my jesteśmy w trakcie dopiero raportu środowiskowego, natomiast, natomiast no nie ma, nie ma złotych, że tak się wyrażę, odpowiedzi. To nie jest rozwiązanie dedykowane dla każdego, ale wśród czterystu przedsiębiorstw ciepłowniczych w Polsce jestem pewien, że jeszcze nie jedno będzie mogło korzystać z takiego modelu elektryfikacji ciepłownictwa, nie na koszt odbiorcy ciepła.